Obiecałem wam niespodziankę na dniach i oto ona, mianowicie turniej jeden na jeden. Dzięki współpracy z Gameforge mam dla was siedem kluczy, które posłużą na nagrodzenie czterech pierwszych graczy. Wszyscy są pewnie ciekawi, o co mogą powalczyć, więc przejdźmy do pierwszego działu nagrody. Na filmie wyświetla wam się właśnie lista z nagrodami. No i nie będę ukrywał, że tylko pierwsze miejsce jest wartościowe, gdyż można tam wygrać spray Kraken F X na stałe. W tym miejscu chciałbym zaznaczyć, że walczyłem o lepsze nagrody, niestety nie udało się, ale dostałem zapewnienie, że jeżeli turniej wypali i będzie aktywność, to nagrody w przyszłych turniejach czy konkursach będą już zdecydowanie większe. Dlatego tym bardziej zachęcam Was, żebyście wzięli w tym udział. Jeśli jesteś zainteresowany, zapraszam do dalszej części filmu, gdzie omówię zasady. Turniej odbędzie się jutro, to znaczy osiemnastego czerwca w sobotę o godzinie czternastej. By dołączyć do turnieju, należy na Facebooku dołączyć do wydarzenia Turniej jeden na jeden SKILL Special Force dwa. Od godziny trzynastej do godziny trzynastej czterdzieści pięć odbędzie się check-in. To znaczy sprawdzenie, czy dana osoba jest online i faktycznie chce wziąć udział w turnieju. Na stronie wydarzenia w tym czasie pojawi się post, a każdy z graczy ma obowiązek napisać komentarz ze swoim nickiem z gry, to znaczy konta, na którym będzie grał w turnieju. Będzie to równoznaczne z potwierdzeniem uczestnictwa w turnieju. Dla spóźnialskich nic nie stoi na przeszkodzie, by dołączyć do grupy o godzinie na przykład trzynastej czterdzieści i napisać komentarz w poście będącym check-inem o trzynastej czterdzieści trzy. Pod uwagę biorę tylko komentarze między godziną trzynastą a trzynastą czterdzieści pięć. Tylko te osoby wezmą udział w turnieju. Przejdźmy już może teraz do zasad. Postanowiłem je uprościć jak tylko się da, by nawet laicy, którzy, no nie wiem, nie grali nigdy na E S L u, nie wiedzą, jak to wygląda, mogli to zrozumieć. Postaram się to w najprostszy możliwy sposób wam przedstawić. Gramy na z góry przydzielonej mapie wylosowanej spośród map typu Blasting. Jeden mecz do dziewięciu rund. Gracze mają z góry wylosowane strony. W przypadku zgody obu graczy mogą oni rozegrać nożówkę o wybór strony. Ustawienia pokoju do gry prezentowane są na filmie. Każdy gracz po rozpoczęciu meczu musi zrobić screenshota, mając jednocześnie wciśnięty tabulator, na którym widać, iż jest dwóch graczy na rumie, i udostępnić go na ewentualną prośbę drugiego gracza. Ma to na celu pokazanie, że ktoś nie ma armora. Jedynym dowodem na to, iż nasz przeciwnik grał z niedozwolonym ekwipunkiem, jest screenshot lub nagranie, które jednoznacznie pokazuje przewinienie. Obaj gracze mają obowiązek skontaktowania się ze sobą, czy to na Facebooku, czy w grze. W przypadku, gdy jeden z graczy będzie nieobecny, tworzymy pokój, czekamy piętnaście minut i robimy screenshota jako dowód, że po prostu nasz przeciwnik się nie pojawił. Warto również robić screenshot z próbą skontaktowania się z oponentem. Inną formą kontaktu może być TeamSpeak. No i tutaj w tym miejscu zachęcam Was do korzystania z mojego TeamSpeaka.
Zostaną utworzone specjalne pokoje, w których będzie można sobie pograć, porozmawiać, by to była po prostu luźna rozgrywka. No i ja przez okres trwania całego turnieju będę na TeamSpeaku i będzie to najprostsza droga do skontaktowania się ze mną. Ostatnim i chyba najważniejszym punktem jest dozwolony i zakazany ekwipunek. Z tych najważniejszych, które warto teraz na szybko wymienić, to zakaz używania M G, S G, armora, V I P, broni, E O T-chów, skinów i mobility bootsów. Pełny regulamin, a także drabinka turniejowa i wszelkie informacje dotyczące turnieju postaram się na bieżąco uzupełniać na Facebooku. Na razie to tyle, ja liczę na Waszą aktywność i dobrą zabawę. Pozdrawiam, MajeR.